Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Podbój Minecraft. Dzisiaj zrobimy, no właśnie, możecie się domyślać. Piszcie w komentarzach, a ja wam powiem za kilka sekund. Więc już nie przedłużam i zapraszam na odcinek. Dobra, więc tak, za mną znajdowała się oczywiście biblioteka, a raczej tutaj kącik do zaklinania. Ale to już nie wygląda fajnie, a z racji tego, że zostały dodane nowe funkcjonalne te, te biblioteczki, to można zrobić nową, jakąś superową bibliotekę, dzięki czemu zwolni mi się też trochę miejsca w magazynie. Więc tutaj mamy, sobie mogę to już zniszczyć, w sumie nie będę potrzebował. I to też. Tam zaraz będziemy kopać dalej jakieś miejsce i zrobimy fantastyczną, myślę, bibliotekę. Nawet jej nie projektowałem wcześniej, ale mam nadzieję, że wyjdzie coś fajnego. Do tego projektu mam przygotowanych kilka rzeczy. Jeszcze mam tutaj w Ender Chestie oczywiście shulker box z drewnem, bo na pewno to mi nie wystarczy. No i porobimy sobie jeszcze dużo takich tych półek funkcjonalnych. Dobra, no to myślę, że możemy sobie zacząć tutaj od zmienienia tego wejścia. Bym zrobił bardziej takie. No to tak, robimy pyk, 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 pyk. I tu trzeba zrobić raz, dwa, trzy. Schodków mi brakło. Dobra, trochę schodków się znalazło tutaj w magazynie. No i można tu już zabudować to z powrotem. I jak tutaj to wygląda? To jest takie coś. Hmm. Nie, tutaj nie ma tego. Tutaj się tutaj zaczyna dopiero. Ale dobra. Tu raczej będę robił w ogóle zupełnie co innego. Więc najpierw sobie tutaj skopiemy oczywiście. Myślę, że tak dziesięć kratek do przodu jeszcze zrobimy. Dobra, wykopałem tutaj na piętnaście bloków długości nawet, ale jak tu zacznę kopać, to to już jest powierzchnia, więc tutaj będzie na pewno takie zejście w dół. Dobra, wymyśliłem tu nawet taką mozaikę, żeby się łączyło z tą podłogą. No i patrzcie, tu będzie tak szło. Tutaj znowu będą te belki, a tutaj znowu będą schodki z powrotem. No i myślę, że to może fajnie wyglądać potem końcowo. Okej, to tak będzie sobie schodziło w dół. W końcu zejdziemy tam dół, czyli jeszcze kilka bloczków dalej, niżej raczej. No i dobra, tu będą takie schodki, myślę, że ta mozaika, no może z takiej perspektywy to nie wygląda jak mozaika, ale tutaj podłoga w stu procentach mozaikowa. Teraz będzie trzeba zrobić takie pomieszczenie, może nie wiem, trzydzieści na trzydzieści albo dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć.
W sumie to nie jest symetryczne, no to zrobimy dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Dobra, to co mówiłem mam już wykopane, z tym, że tutaj idzie na dwanaście bloków, bo tutaj już jest rzeka od razu, więc musiałem to jakoś skrócić. Wyszło takie dwanaście na dwadzieścia pięć, chociaż myślę, że i tak to nie jest małe. A będziemy jeszcze tutaj, będę chciał jeszcze skopać jakieś trzy bloki w dół, coś w tym stylu. Dobra, chyba jednak bez beacona się tu nie obejdzie, więc sobie tutaj na szybko takiego postawię. Tak i haste. O, no i patrzcie, jak się tu szybko teraz kopie, a nie tak powolnie. To dawno skończył kopać tutaj to, co teraz mam. No dobra, tu jeszcze jakieś schody takie zrobiłem, to się oczywiście potem usunie, ale na razie coś świecić. No i możemy zaczynać. Yy, co tutaj? Najpierw sobie może wywalę trochę tego śmiecia, a raczej tego kamienia, co tutaj mam. No i zobaczymy. Najpierw sobie poustawiam tutaj te półki oczywiście, a potem zacznę tutaj jakoś modelować, to znaczy podmieniać bloki i próbować coś z tymi ścianami i podłogą. Dobra, myślę, że na pewno mi tych półek nie wystarczy. Nie no, tu muszę zrobić jeszcze wgłębienie na jeden blok chyba. Tam. Tu było głębiej, bo to jest za płytko zdecydowanie. I dobra, już tutaj mamy pogłębione to trochę. Teraz sobie wezmę to, okorowane drewienko, tutaj sobie zjadę z tym w dół, albo nie, bo to chyba raczej będzie musiał tędy iść nawet. No to sobie biorę to, pyk. No i proszę bardzo. To to będę musiał gdzieś przenieść na pewno. Może to po prostu tutaj walnę na razie. Sobie tutaj tak będzie. Komuś to przeszkadza na razie. No raczej nie. Wiem, że to, to na pewno potem gdzieś jakoś zmienia albo coś. Nie wiem. No tu trzeba było pomyśleć nad tym designem. Chyba tak? Chyba tak. Hmm, teraz mam dylemat. Czy dać trójeczkę tu, czy tu? Chyba jednak tu dam trójeczkę. No i dobra, jest takie coś. Jak to wygląda? Źle to wygląda, bo tu źle zrobiłem. Od razu już. Bo tu miało być tak, tak, tak i robimy raz, dwa, trzy i tu jeszcze jedyneczka. No i chyba to nie wygląda aż tak źle, myślę. Tam się może jakiś obraz da. O, tu będzie obraz i tu będzie obraz. Chyba nawet jeden mam tutaj pakowany. Tak, jest obraz. To taki, żeby mi się y, pojawił taki na trzy. Jest. Dobra, tu może takie drabinki pójdą. A tu na pewno będą potem płotki, tylko na razie tutaj w sumie one będą musiały iść jakoś tak nawet. No i dobra, czy to tutaj... O, udało się. Ale nie taki duży, ja potrzebuję tego małego. To jest. Dobra, chyba muszę to... No i spadłem. Tak to jest, jak się nie daje płotków. Tutaj muszę to ograniczyć.
No i dobra, ale nie ten. Nie pasuje. Teraz mam to powtarzać. Nie. Nie. Chociaż Wither by pasował. No ale dobra, ten jest też ok. No i dobra. O kurde, zapomniałem, że to pół bloki. Dobra, to spróbujemy zrobić coś takiego. No i myślę, że to nie będzie wyglądać gorzej. Ale zobaczymy jeszcze z tej perspektywy. Bo różnie może być. O, jednak wygląda bardzo źle. Teraz czy tu nie będzie za duży kontrast? Kurczę, nie mam pojęcia. Chyba jest dobrze. Dobra, zostawię to na razie tak. Może się potem coś tutaj poprawi. Dobra, to może ja tutaj dorobię jeszcze trochę biblioteki. W sumie tą całą. O kurczę, chyba mam tu coś źle zbudowane. To chyba nie jest symetryczne. Ale to boli w oczy. Na pewno nie jest. sto procent, ja już to widzę. No i dobra, na ten moment to się prezentuje tak ta biblioteka. Jeszcze tutaj oczywiście drabinki dorobię. I myślę, to naprawdę na, jak na ten moment, no to wygląda to fenomenalnie. No i myślę, że można tutaj jeszcze dodać takie coś. Takie klapy. W sumie one mogą być cały czas otwarte, po prostu tak, żeby były. Żeby wyglądało to jakoś. No i dobra, teraz kwestia podłogi. Co by tutaj zrobić? Myślę, że przyda mi się tutaj trochę wełny czerwonej i białej. A takową oczywiście pozyskać mogę ze swojej wełny. A raczej farmy wełny, co ja gadam za głupoty. No i dobra, co tu wymyśleć na tej podłodze? Wezmę sobie trochę tej wełny i myślę, że zrobimy tutaj coś podobnego do tego, co jest w leśnej posiadłości. Z tym, że będzie tutaj dojście do każdej drabinki tutaj. I dobra, mamy coś takiego, a na resztę podłogi, na podłogę tutaj pójdą funkcjonalne półeczki, bo one mają taką fajną teksturę. No zobaczcie, jak się to prezentuje ładnie. Kurczę, droga ta podłoga. Naprawdę. Rzeźbione półki. Klasa, po prostu klasa. Dobra, jeszcze tutaj trochę beczek pójdzie na takie inne rzeczy, na przykład jak papier lub też, co tam miałem jeszcze? Chyba zwykłe biblioteczki po prostu. No, coś w tym stylu. No bo papieru nie dam nigdzie. A tu mi się oczywiście przydadzą. Dobra, mam też tutaj znaki, bo myślałem, że one mi tu jakoś się bardziej przydadzą, ale chyba jednak nie. Chciałem sobie to po prostu tu opisać. Tu będzie na przykład dział, będą rzeczy ze zbrojami związane. Tutaj będą narzędzia, tutaj będą jakieś ważne enchanty w tym dziale, tutaj będą jakieś takie no bezsensowne.
O, tutaj na pewno pójdą najważniejsze takie jak mm, naprawa, bo tutaj mam całego shulker boxa i niezniszczalność trzy. Tu będą jakieś na wędkę, tutaj jakieś klątwy i jeszcze muszę dwie tabliczki sobie dorobić. A teraz akurat nie mam nic, żeby je dorobić, więc zostanie na razie tak jak jest. O, jeszcze dodamy sobie tutaj takie banery. No i dobra. Myślę, że tu będzie po prostu coś takiego. No i to się zamieni już w dębowe deski i będzie jakiś dębowy bardziej sufit. No i dobra, ta ścianka zrobiona, ale z tym sufitem ciągle pozostają pewne zagadki. Na przykład tutaj z pewnością będę musiał zrobić te słupy. No i dobra, chyba tutaj z budową tej biblioteczki mamy już koniec, więc teraz przydadzą się książki, które będę musiał posegregować. No chyba zapomniałem jeszcze o najważniejszym. Przecież tu miał być jeszcze gdzieś stół do zaklęć. Myślę, że tutaj będzie idealne miejsce. Myślę, że to też nie wygląda zbyt źle, to co tutaj mamy. Ale myślę, że jeszcze tym można to tutaj tak zamknąć ładnie, żeby się tak nie rzucało w oczy. O, tak, żeby się bardziej zlało z tym. Żeby tu od razu tych książek nie było widać wszystkich. Pyk, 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 pyk. I co? Chyba źle to nie wygląda. A to dobra, może zaczniemy od tych tutaj Breaking trzy. To mam tutaj jedną tylko. Może tu będzie połowa na niezniszczalność, a tu będzie na mending. To mam tutaj oczywiście, jak widać, wiele więcej. Dobra, to myślę, że zwykłe książeczki mogą pójść tutaj, a tu będą albo na odwrót. Pyk, pyk, pyk. Tu będą zwykłe książki, a tu książki z piór. No i tak, jeszcze tutaj co tu mamy dalej? Biblioteczki. One też pójdą. Papier, papier mam w ekwipunku, dobra. To biblioteczki będą tutaj sobie ładnie siedziały. A tutaj papierek. I dobra, wszystkie shulker boxy puste z tego co widzę. Tak. No a więc mamy bibliotekę ogarniętą ostatecznie. No jak się ona prezentuje? Chyba nie najgorzej, co nie? No, a więc ja się już z wami żegnam. Dajcie znać, co sądzicie o tej bibliotece, co bym mógł w niej poprawić lub zmienić w ogóle. No i żegnam się z wami w sumie, można powiedzieć, w tym samym miejscu, co się witałem, bo też przed stołem tutaj mm, do zaklinania. No to jeszcze raz, dajcie znać, co sądzicie o tym i zostawcie też łapkę w górę, jeśli wam się spodobało. Dzięki, cześć!